No i mam w końcu jednego z włodarzy. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Wojtku, dużo czasu minęło. Ostatnio rozmawialiśmy w hotelu chyba.
Zgadza się.
Jak zamknąłeś galę trzynastą, jak to się udało i jak w ogóle podsumowanie wygląda w twoim, w twojej ocenie tego wydarzenia?
Myślę, że gala wyszła bardzo dobrze. Wiadomo, że mogło być lepiej. Yy, lekki niedosyt yy, pod względem wa walki Popka. Gdzieś tam yy, to przerwanie u Tejkwana, yy, ten pale, te palce w oczy. No, to były takie rzeczy, które yy, delikatnie postawiły niedosyt. Natomiast myślę, że coś się odwlecze, to nie uciecze. Popek wróci do zdrowia, zawalczy jeszcze z Normanem, czy też Tejkwan dostanie rewanż z hejterem.
Tak oceniając tą galę, bo bardzo szybkie tempo gal, to też powoduje to, że tak naprawdę ciężko jest...
Tak, tak, tak. I to jest, i to jest niesamowite, że tempo jest tak szybkie, a my tydzień później bijemy całkowicie totalny rekord oglądalności i sprzedaży biletów. Dla mnie to jest szokujące, że już...
Mówisz o dzisiejszej konferencji?
Tak, tak, że jest, jesteśmy tydzień po gali, a widzowie chcą jeszcze więcej. I czterysta tysięcy widzów na live'ie to jest, to jest coś niesamowitego. To jest coś, o czym bym nigdy w życiu nie pomyślał, kiedy zakładaliśmy Federację Fame M M A, że osiągniemy takie wyniki, że zakontraktujemy takie nazwiska, gdzie przy stole siedzą zawodnicy, których łączny zasięg to jest sześć i pół miliona obserwujących. To jest w ogóle trzy main eventy siedziały przy jednym stole.
Ale dzisiaj też trzeba przyznać, że ta konferencja była dużo dynamiczniejsza niż ostatnio, bo ostatni konflikt Polak e, Ferrari, nie obraź się, ale zarżnął trochę się sam.
Zgadza się. Mm. Nie, chcemy, chcemy się udoskonalać, chcemy ulepszać co chwilę się pod każdym względem. Uznaliśmy, że potrzebna jest większa dynamika i myślę, że ta konferencja wypadła bardzo dobrze.
No właśnie, bo liczby mówią wszystko, tak?
Tak, zgadza się.
Jeśli chodzi o sprzedaż pay-per-view, też jesteście zadowoleni z ostatniej gali?
Jak najbardziej sprzedaż była rewelacyjna, ale myślę, że ta gala, która jest teraz, można pokazać, gdzie jest sufit sprzedaży w Polsce, bo dosłownie liczę tutaj na przeogromny wynik.
A nie lepiej by było zrobić tą galę właśnie na Narodowym? Nie żałujesz tego, że na Narodowym i tam byłby dopiero sufit, bo...
I jeszcze mamy masę asów w rękawie. Nasza federacja rozwija się w zawrotnym tempie, dosłownie. A ja aż jestem, wiesz, to jest tak nakręcony, bo to jest, to jest moja pasja i wiesz, zawsze robiłem to z takiej mega zajawy, a to, że przyszły ogromne pieniądze, to jest po prostu... To jest wisienka na torcie, naprawdę, wiesz. I mamy jeszcze masę asów w rękawie, masę... Federacja Fame M M A będzie się bardzo prężnie rozwijać i niebawem też ogłosimy coś nowego, co będzie przeogromnym dodatkiem. Chcemy tworzyć naprawdę, rozbudowywać naszą pozycję, umacniać ją, także no, zarówno pod względem zawodników, jak i wszystkiego dookoła. Mamy jeszcze tyle asów, że możemy spokojnie zrobić prędzej czy później galę na Narodowym.
Czy ja się mylę, ale twój team wygrał ostatnio.
No oczywiście, a Boxdel nawet nie wspomina o tatuażu. Weźcie go tam ściśnijcie, bo mi się nawet już nie chce. Czego nie będę się prosił. Ja, gdybym przegrał, następnego dnia bym pojechał, wytatuował sobie, rzucił zdjęcie na Instagram, na konferencji pokazał, patrzcie, mam W G z serduszkiem na palcu, tak jak się umawialiśmy. No a on nawet nie wspomina o tym. Pytałeś go?
Nie, właśnie nie rozmawiałem, ale zapytam, oczywiście.
Uciekł gdzieś tam, uciekł.
Oczywiście schował się, bo pewnie o tatuażu myśli. Wojtku, z tych zestawień, które są na czternastkę teraz, co jest takiego, co włodarza gdzieś tam interesuje bardziej niż tylko wynik sprzedażowy, tylko powiedzmy to, że walkę udało się dopiąć, wiadomo, zawodnicy wyszli, wyjdą i, i, i potem już się wszystko wydarzy. Która walka, która walka tak naprawdę ciebie kręci?
Bardzo mocno main event. No, chciałem zobaczyć Trąbę e, z Gimperem, co pokażą. E, bardzo mocno Xayoo Nitro. Nitro może być ciężko, bo kurczę, myślę, że Xayoo jest utalentowanym zawodnikiem. Tak czuję, że on ma to flow, on jest, on jest kurde taki szybki, duży, w miarę silny, ale myślę, że Nitro dostał lekcję i wyciągnie wnioski.
Lekcja była, co?
<laughs> Była lekcja, wyciągnie wnioski, natomiast też walka, wiadomo, Szeliga, Norman, no to kurde, to jest tyle walk, że, że jest petarda. Laluna, która będzie się biła z, wiesz, z Klaudią, tak, no.
Bardzo fejmowa walka. A pojedynek e, Karasia i, i A J?
Oczywiście, no, Karaś wybitny sportowiec, więc no,
Takie postacie jak A J to lubisz.
no, czemu?
No bo zdrowie, wiesz, gdzieś tam fitness, cały czas chłopak, który się dobrze prezentuje, wiesz, cały czas jest aktywny w mediach.
Ja, ja akurat wolę, jak jest poddymienie, serio, tak wiesz, jak te walki, jest, co się dzieje, są emocje. Od pierwszej gali wolałem, tylko Boxdel palnął jakąś plotkę, że wie, że ja nie lubię dymów, nie wiem, o co chodzi w ogóle, bo to ja ściągałem największy zadymiarzy na pierwszych galach. Ja się wywodzę z Warsaw Shore, ja wiem, jak kreować, kurczę, coś, żeby coś się działo, mimo że tu nie trzeba nic kreować, bo są tak ciekawe postaci, że one same po prostu zadymiają. E, natomiast e, tak, to jest fajna walka, duże, walka Dawida z Goliatem.
Słuchaj,
A ja takie walki lubię, to pod tym względem tak.
Słuchaj, zapytam ciebie tak, bo tworzy, wszyscy zobaczyli Fame M M A, jest to jakiś wyznacznik, jakiś kierunek i teraz e, bodajże w ostatnich tygodniach rodzą się kolejne organizacje, chociażby Trypson, którego doskonale znasz, wyskakuje z projektem, który no, tak naprawdę może być ciekawy gdzieś tam na pewnych obszarach, ale, e, ale ludzie wróżą, że tutaj będzie bardzo ciężko na tym rynku. Po, po, pan Królikowski też chyba wyskoczył z, z jakimś tam e, odlotowym pomysłem. Co ty w ogóle myślisz o tym? Mają szansę te organizacje? To jest dla was jakaś stymulacja, wyznacznik, że trzeba się jeszcze poprawiać, czy po prostu gdzieś spokojnie e, przeczekamy ten czas, kiedy te, te organizacje się wykrwawią w tych bojach o, o, o powiedzmy...
Mam być szczery, bo no, będąc szczerym całkowicie, no to też wiesz, z całym szacunkiem dla Trypsona i dla mm, kurczę, ogólnie no, no myślę, że te federacje nie mają szansy przetrwać na rynku.
Jasne.
Jest za duży przesyt, zostają najmocniejsi gracze, yy, bardzo ciężko będzie przetrwać. Yy, I kurczę, myślę, że ludzie, nie wiem, może są za bardzo, może wiesz, widzą ten sukces, te pieniądze i oni chcą po prostu za wszelką cenę wejść. Oni nawet tego nie robią z takiej zajawki, tylko oni to robią, żeby, nie mówię tu, że Trypson czy ktoś tam, tylko po prostu to już, my to, serio, jak ja wymyśliłem tę federację, to była taka pasja, to był, to był duch. To były streamy z kamerki na początku, z Boxdelem, wiesz, ym, miało to tego ducha i nadal ma tego ducha fejmu, ma naszą przepotężną społeczność. Ludzi, którzy są z nami od początku, którzy są zaangażowani. A tutaj nawet miałem taką sytuację, że ktoś mnie chciał podpuścić na spotkaniu i w-, jakiś w ogóle gościu, wiesz, pod pretekstem jakiejś współpracy innej wypytywał mnie o Fame, ja już wiedziałem, o co chodzi. Gość yy, czterdzieści pięć lat, on totalnie nie wiedział, co to są te youtubery, co to jest to. Ja nie wiem, o co chodzi, ale czuł, ale mam wspólników, mam pieniądze, ja chcę to założyć. Ile zarabiać, jak to idzie, to opłaca się jeszcze, wiesz. Ja go wyczułem tak, że ja nawet wiedziałem, że on chce to zrobić i taki boomer, powiedzmy, który totalnie nie ma pojęcia, nagle chce się wbić w rynek, wiesz, tych fightów, gdzie tu naprawdę trzeba mieć przeogromne, wiesz, doświadczenie, wiedzę, ile komu można zapłacić, że to, czy to się sprzeda, czy się zwróci. Przede wszystkim też znajomości, żeby dostać do tych zawodników. I tu ja myślę, że to już te federacje powstają, nie do końca są robione z takich intencji, że po prostu to ma być zajebista zajawa i coś fajnego dla widza, tylko kurde, wymyślmy coś pojebanego, żeby zakosić jak najwięcej siana. Może stary za chwilę będziemy, kurwa, nie wiem, yy, robili, nie wiem, kto szybciej wejdzie na drzewo i będą oglądali, kto, nie wiem, może ktoś spadnie, nie?
Ale to myślę, że to psuje rynek, bo tak naprawdę to gdzieś tam ten rynek, wiadomo, ludzie zaczynają, gdzieś zaczyna się rozjeżdżać to zainteresowanie, tak, częściowo. Takie ja mam wrażenie, że ludzie się pogubią w tych organizacjach, tak? Czy wy się nie obawiacie w ogóle tego?
Ja myślę, że te nowe organizacje po prostu nie mają siły przebicia. Że to mówimy o setkach albo kilku tysiącach sprzedanych pay-per-view. I bardzo ciężko się przebić. No i po prostu no, to, to one tak szybko zanikną, te federacje, nie mają tego dotarcia. No, konferencje są oglądane przez kilka tysięcy ludzi. No i myślę, że po prostu to będzie bardzo trudne, żeby się przebić. I nie widzę tu, żeby to jakoś wpływało na naszą oglądalność.
Kartę walk to macie ułożoną już czternastka, piętnastka, szesnastka?
No, my już teraz lecimy trzy cztery gale do przodu, nie? Z Rafałem to my siedzimy naprawdę konkretnie, wytężamy mózgi, codziennie dziesiątki telefonów, spotkania w biurze.
No widziałem cię w akcji, to szczerze mówiąc ja ci współczuję.
No, no, cały czas, kurczę, telefon, gorąca linia.
Ja dużo rozmawiam, ale to, co ty robisz, to jest cały czas z telefonem.
No, cały, cały czas w sumie. No, ja do nocy pracuję tak naprawdę. No i, no i kurczę, no rozwijamy się, staramy się kminić, co będzie najfajniejsze dla widza i tak dalej. Ktoś tu może mówi, o, wiesz, rozpala się cieszy, bo jest, wiesz, taka walka. A tak naprawdę to nie jest tak, że tu Krzycho coś ten, czy to BOXDEL, czy ja coś, tylko wspólnie decydujemy z całym teamem. My z Rafałem tworzymy taki y, główny zarys karty walk, a potem analizujemy to z całym teamem. Wszystko jest podejmowane wspólnie.
Krzysiek mówi, za drogo.
Y, no, Krzychu to wiesz, Krzychu jest naszym mózgiem, kurczę, i, i ma kalkulator w głowie.
No to zauważyłem, że potrafi liczyć.
Y, Krzychu zawsze, ja pytam zawsze Krzycha, no jak poszła, jak ta sprzedaż? A Krzychu, o, nie jest źle, no, no tak średnio. <laughs> No.
A potem, a potem pada wynik i a, tak?
No, a ja zawsze się chodzę takiego kurwa, wiesz. <laughs> No, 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 ale nie, fajnie jest.
Zestresowany. Ale to są uroki, bo to, to jest też fajne, że nie tylko biznes i nie tylko pieniądze się liczą, ale wynik też stymuluje, bo jednak do następnego, że chce się jeszcze pobić, tak?
No, przede wszystkim wynik też pozwala nam na coraz to lepsze karty walk, yy, lepsze efekty audiowizualne, obiekty, jak już mówimy o narodowym, na przykład.
No dobra, co na Narodowym, Wojtek, by było takiego, co by wstrząsnęło posadami Polski, świata?
No tam trzeba, tam trzeba zrobić miks.
Bo chyba nie, nie mówię o pojedynkach sobowtórów, bo to się chyba by nie udało, ale co takiego na przykład?
No, nie, no trzeba zrobić miks. No wiesz, dużo mamy jeszcze nazwisk ciekawych. Dużo ludzi czeka na Daniela Majewskiego na przykład.
Czy to...
Także mają.
No, trenuję u trenera, wiadomo.
Nie, dużo, dużo jeszcze mamy asów w rękawie, które naprawdę tutaj wypełniłyby ten stadion.
A sam pojedynek Polak kontra Ferrari teraz, jak to będzie wyglądało w ogóle? Oni teraz wychodzą na czternastce, już zdecydowanie nie ma już żadnego, czy na piętnastce?
Nie wychodzą na trzynastce, na piętnastce. Yy, potrzebują przerwy, tak uznaliśmy, że teraz to będzie trochę przepalenie tego potencjału. Poczekajmy, niech trochę odetchną, zdrowotnie dojdą do siebie i wtedy spokojnie, albo nawet niespokojnie wrócą na pełnej energii do oktagonu.
Dobrze, Wojtek, nie męczę cię, wiem jak, jak to wygląda, dziękuję bardzo ci za wywiad.
Dzięki wielkie.
Słuchajcie, czternastego maja, Tauron Arena, jedziemy z tym i będzie się działo. Wojtek Gola obiecuje tatuaże. <laughs> Nie, przepraszam, to tatuaże to ma obiecywać, to ma zrobić BOXDEL, także, także BOXDEL przegrał, trzymamy za słowo, że BOXDEL jednak zrobi ten tatuaż.
Tatuaże? Boxdel, tak.
Dzięki Wojtku jeszcze raz. Dzięki.